I tutaj, i na Instagramie, i na Facebooku, na YouTubie chyba jesteśmy też jeszcze.
I jeszcze tutaj. Nie wiadomo, gdzie patrzeć. Wszystkie kamery.
Ciekawy jestem właśnie, jak to wszystko będzie.
Zdaje się, że jesteśmy. Witaj, Damianie, nasz wierny czytal- czytelniku.
O. Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór. My tu zaraz sobie posprawdzamy, czy wszystko śmiga i gra. Mhm. Mhm.
Mamy problem z Facebookiem.
Najgorzej. Najgorzej.
Ale tak, już jest po dwudziestej pierwszej.
Dobra.
Już zaczęliśmy.
Facebook mi pokazuje, że jesteśmy, ale że jednak nie jesteśmy.
Coś się zawiesi, ale to będziemy próbowali za chwilę.
Dobra.
I powiedzcie, napiszcie nam, czy nas słychać, bo my się nie słyszymy.
O, chyba wróciliśmy. I użyliśmy wszystkie nasze sprzęty, jakie mamy w domu, więc nie mamy za bardzo gdzie tego sprawdzić.
Na Insta super. No, ale fajnie.
Cześć, Aneczko. No jest to super.
Jak tam w Facebooku?
Yy, dobra, Facebooczek jeszcze poczekamy. Tu coś się zacina, niedobrze. Niedobrze, że na Facebooku się zacina. Ja myślę, że to możemy wyłączyć chyba, żeby sobie w razie czego.
Mhm.